Myślę, że warto jest przyjechać na te rekolekcje, bez względu na to, w jakim poziomie wiary jesteśmy, czy bardzo wierzymy w Pana Boga i w Pana Jezusa, czy gdzieś nam jest nie po drodze do nich. Ja podczas tych rekolekcji, poza uświadomieniem sobie swoich problemów, swoich słabości, przede wszystkim odkryłam wielkość Pana Boga. Wczoraj podczas adoracji Pana Jezusa odkryłam poprzez właśnie Jego osobę, Jego postać, jak bardzo Pan Bóg mnie kocha, jak bardzo jestem dla Niego ważna, bez względu na to, co mówią i myślą o mnie inne osoby i bez względu na to, jakie doświadczenia, nawet ciężkie, mnie spotykają. Zrozumiałam, że On jest moim prawdziwym Ojcem, który mnie tak ukochał, jak, jak nikogo innego, bo na mój wyjątkowy tak naprawdę sposób i chciałabym od tej pory dążyć za, za Nim, za Jego Słowem, słuchać tego Słowa i żyć tym Słowem, ponieważ ono jest żywe, żywe w każdym z nas, żywe jest we mnie i jest jedyną prawdą. I to też jest coś, co zrozumiałam bardzo mocno, że Słowo Boże jest jedyną prawdą, najprawdziwszą prawdą tak naprawdę. A jeżeli nie rozumiemy tego Słowa, bo czasami w momencie, kiedy czytamy Pismo Święte, nie rozumiemy, co to Słowo do nas mówi w danym momencie, co Bóg chce nam przekazać. Natomiast jeżeli poprosimy Ducha Świętego o to, aby nam pomógł to zrozumieć, to On to zrobi i <laughs> możesz mi nie wierzyć w tym momencie, natomiast jeśli Go bardzo o to poprosisz, to efekty tego będą niesamowite i tutaj będziesz mógł się o tym przekonać. Dziękuję.